Polska to czołowy eksporter jabłek w Europie. W ostatnim czasie wyeksportowaliśmy około miliona ton tych owoców. Staliśmy się również trzecim producentem jabłek na świecie, po Chinach z produkcją 25 milionów ton i USA z produkcją na poziomie 5 milionów ton. Jednak w ostatnim czasie liczy się nie ilość wyprodukowanych jabłek, ale jakość oferowanych owoców. W Polsce 60% z całej produkcji jabłek przeznaczona jest na przemysł. Jednak największy zysk można uzyskać ze sprzedaży wyselekcjonowanych jabłek deserowych. Poprzez odpowiednią jakość można również szerzej wejść na rynek europejski, zmieniając tradycyjny kierunek eksportowy. Polska mogłaby więcej eksportować jabłek, jednak problemem jest zbyt duże rozproszenie producentów oraz brak odpowiedniej wysokiej jakości jabłek deserowych.
Witam Państwa w programie Uprawiamy Biznes. W ostatnim czasie jakość owoców i warzyw nabiera coraz większego znaczenia. Nie zawsze można uzyskać dobrej jakości owoce i warzywa, jaką byśmy sobie życzyli. Dlatego przyjechałem do Holandii, do największego zakładu produkującego maszyny i urządzenia sortujące. Tradycyjnie w firmach holenderskich, jeżeli pojawia się gość zagraniczny, na maszt wciąga się flagę narodową. Jak produkuje się maszyny sortujące? Jak można posortować owoce i warzywa? Zapraszam do obejrzenia programu. Paweł Szymaniuk.
Paweł Szymaniuk, absolwent Wydziału Ogrodniczego Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie, Szkoły Głównej Handlowej oraz Uniwersytetu Warszawskiego. Laureat Olimpiady Wiedzy i Umiejętności Ogrodniczych. Doświadczony dziennikarz telewizyjny. Nie tylko zna się na uprawie warzyw, owoców i kwiatów, ale też doskonale wie, jak je potem odpowiednio przyrządzić i podać. W programie Uprawiamy Biznes doradzi i podpowie, jak na uprawie zyskać, a nie stracić.
Korzystając z okazji pobytu w Holandii na dniach otwartych w jednej z największych firm holenderskich, gdzie zobaczyliśmy nowe odmiany warzyw liściowych oraz odmiany z przeznaczeniem do upraw ekologicznych, odwiedziliśmy również firmę dobrze znaną sadownikom w Polsce i na świecie, która specjalizuje się w produkcji maszyn i urządzeń do sortowania. A dlaczego wybraliśmy właśnie tę firmę?
The company started in 1940, so right after the beginning of the Second World War.
Firma rozpoczęła działalność w 1940 roku, a zatem zaraz po zakończeniu II wojny światowej.
Mr. de Vries started here in Tricht, in Holland, with a very small company.
Siedziba firmy znajduje się w holenderskiej miejscowości Tricht. Jesteśmy bardzo małym przedsiębiorstwem.
And the company has been grown, and in 1952 we have been made the first sorting machine called the A3.
W 1952 roku pojawiła się u nas pierwsza maszyna sortująca.
And this machine we sold all over the world.
Zaznaczam, że jest to urządzenie bardzo znane. W tym czasie firma wkraczała na międzynarodowy rynek, sprzedając bardzo dużo takich urządzeń, które trafiały do 40 krajów.
It's a very famous machine. In the meantime, the company is grown into an international company.
Maszyny sortujące, które możecie tutaj zobaczyć, są dziś bardzo popularne w świecie i bardzo zaawansowane technologicznie.
We are selling a lot of machines all over the world, more than 40, 180 employees in the company, working all together, and a very big part of those employees, 45 employees, are working in research and development.
Ta wysoka technologia zastosowana w maszynach sortujących przeznaczona jest dla producentów owoców i warzyw. W tej chwili mamy około 90 pracowników. Jest to naprawdę zgrana ekipa, wszyscy pracują razem. To duża grupa osób, która się wciąż rozwija.
That's all done in-house because it's very important to have the right answers to the questions which are coming from our customers.
Nasze urządzenia sortujące powstają w całości w tym zakładzie. Wszystkie nasze działania i rozwiązania innowacyjne są po to, by zaspokoić potrzeby klientów i końcowych konsumentów, także tych z Polski.
For instance, from Poland, we are selling a lot of machinery in Poland.
Mogę powiedzieć, że w ostatnich latach aż 50% urządzeń tego typu było eksportowanych właśnie do Polski.
Last year, our turnover was more than 15% was exported to Poland. So it's very important for us.
Jesteście dla nas bardzo ważni.
And we have seen a big growth in Poland the last 5 years.
Zauważamy, że w ostatnich 5 latach jest duży popyt na nasze maszyny ze względu na to, że są one komfortowe, wydajne i ciche.
We are selling a lot of nice machines, big machines, packing machines, sorting machines for the corporations over there.
Wysyłamy również w dużej ilości maszyny i urządzenia pakujące.
Cała produkcja tych skomplikowanych urządzeń, które trafiają na rynek polski, odbywa się pod jednym dachem.
Nie wszystkie stacje telewizyjne mają dostęp na teren zakładu. Dla nas zrobiono wyjątek.
A jak powstają sortownie do jabłek, to pokaże nam Roni, wieloletni pracownik tej firmy. Naszą wizytę w zakładzie zaczynamy od początku całego cyklu produkcyjnego, czyli od drzwi, przez które wjeżdżają zakupione różnego rodzaju profile metalowe.
We are here at the first step of our
W tym miejscu możemy zobaczyć, jak wygląda pierwszy etap produkcji maszyn.
We take pride that we produce the entire machine from the very beginning.
Wykonujemy każdą część od samego początku, która później będzie się składała w jedną całość.
All the parts are made in-house. This is very important to us, to parts.
Wszystko to robimy pod jednym dachem. Ważna jest dla nas jakość, którą sami tutaj tworzymy.
So we are right now, we are at the first step. This is where the raw metal comes in.
Pierwszym etapem budowy skomplikowanej maszyny sortującej jest odrzucenie złej jakości metalu.
We start by cutting all the pieces of metal to different lengths according to orders, which will be needed later on in the process of manufacturing.
Jeśli to zostanie wykonane, przechodzimy do następnego poziomu budowy maszyn. Po tym etapie mamy kolejną fazę procesu.
So next step, I will show you the next step in our process. Please follow me.
Przejdźmy do następnego pomieszczenia.
Jest to pierwszy i wstępny proces obróbki metalowych profili. Każdy element od samego początku z precyzją i dokładnością zegarmistrza jest cięty i wstępnie obrabiany. To była najgłośniejsza część w zakładzie produkcyjnym, a my przechodzimy do następnej.
So we are here at the behind us you see the CNC machine, the drilling machine, all fully automated, computer controlled by the drawing.
Znajdujemy się w następnej części warsztatu, gdzie powstają inne elementy naszych maszyn do sortowania. Za mną możecie zobaczyć urządzenie do wstępnej obróbki elementów metalowych.
In front of us you'll see the CNC laser cutting machine, fully automated bending machine to make all the bends in the metal.
Jest zautomatyzowane i w pełni kontrolowane przez komputer. Przed nami są maszyny do wycinania skomplikowanych elementów z grubej blachy za pomocą lasera.
This area. Step fully automated, computer controlled by the drawing.
Obok nas widzimy następny etap powstawania elementów do naszych sortownic.
In front of us you'll see the CNC laser cutting machine, fully automated bending machine to make all the bends in the metal.
Jest to w pełni zautomatyzowane urządzenie do zginania metalu. Jak widać, każdy proces jest kontrolowany przez komputer oraz przez czujne oko naszych pracowników.
This area. That's the second step in the laser cutting machine, fully automated bending machine to make all the bends in the metal.
Tutaj liczy się precyzja wykonania nawet najmniejszego elementu, co w późniejszym efekcie daje gwarancję prawidłowego działania naszych maszyn.
This area. That's the second step in the process.
Tak wygląda drugi etap powstawania najnowocześniejszych maszyn sortujących w porównaniu z pierwszym, gdzie duże kątowniki, teowniki i inne profile metalowe dzielone są na mniejsze części.
First you make all the bends in the metal. That's this area. That's the second step in the process. The first one we saw was the bigger metal machine. This is the plate metal workshop.
Po wykonaniu części metalowych maszyny sortującej, każdy element przechodzi do następnego etapu produkcyjnego, czyli do lakierni.
So we're now in our paint shop.
Następnym krokiem do powstania maszyny jest obróbka elementów pociętych i odpowiednio wyprofilowanych.
Like I said, it's a powder coating factory basically. The metals are first being cleaned, ionized.
Zadaniem naszych pracowników na tym etapie jest dokładne oczyszczenie każdego metalowego elementu przed procesem galwanizacji.
Behind us you can see the powder is being sprayed onto the metal, so it's not wet, it's dry powder.
Każda metalowa część zostaje dokładnie pokryta specjalnym proszkiem, a następnie wkładana do osobnego pieca, gdzie następuje jego wysuszenie w wysokiej temperaturze.
And when it sticks to the metal because it's ionized, and then it's moved into the oven and it's really baked. So the powder coat is a really strong coat of paint.
Po tym działaniu naniesiony proszek przylega do metalu, co w rezultacie daje nam bardzo dużą wytrzymałość na wszelkiego rodzaju uderzenia mechaniczne.
You can hit it with a hammer, it will not come off. So it's a lot more durable than traditional paint. And we do this in-house in our own powder coating factory.
Jest to nasza tradycyjna metoda produkcji w tym zakładzie.
So in the end, when <laughs> the powder is on the metal, it's being moved into the oven.
Przejdźmy teraz do etapu powstawania naszej maszyny sortującej.
So it's on this side.
Żadna sortownia nie może obejść się bez różnego typu taśm transportowych. Każda z nich jest składana i wykonywana ręcznie.
It's called belt, the belt shop, belt workshop.
Przeszliśmy do następnej części naszego zakładu, w której wykonywane są elementy taśmy transportującej w naszej maszynie sortującej.
All transportation belts we make in-house. We got different types of side profiles coming in.
Cała taśma transportowa tego urządzenia właśnie powstaje w tym miejscu.
They make it especially at the aluminium factory for us. We got all transportation belts we make in-house.
W zależności od przeznaczenia urządzenia do owoców czy warzyw mamy różne typy taśm.
We got different types of side profiles coming in.
Tworzymy je specjalnie z aluminium pod konkretne, indywidualne zamówienie.
They make it especially at the aluminium factory for us. We cut it to length and we make all transportation belts.
Wszystko wykonywane jest w tym miejscu, a następnie pakowane i przygotowywane do transportu.
So it can be built to length and we make all transportation belts. So it can be built for the infeed, inside the machine, also at the outfeed side, packing sets.
Można powiedzieć, że w tym miejscu kończy się etap wykonywania wszystkich elementów do stworzenia precyzyjnej maszyny sortującej.
So all transportation belts the guys make here in the shop.
Praca kończy się w tym pomieszczeniu.
It's all done in this place.
Okay, und wir gehen weiter, ne?
Okay.
Taśmy transportowe muszą być wykonane z dużą dokładnością, bo to od nich zależy, czy owoce podczas procesu sortowania nie zostaną uszkodzone. Przechodzimy powoli do ostatniego etapu produkcji. Jest to największa część hali produkcyjnej i w porównaniu z pozostałymi panuje tutaj cisza i skupienie pracowników.
So here we are in the main assembly hall.
Jesteśmy teraz w głównym i największym pomieszczeniu naszego zakładu. Jak widać, pracuje tu najwięcej ludzi.
All the parts come together here.
Wszystkie maszyny przed wysłaniem znajdują się właśnie tutaj.
The machine is completely assembled. First mechanically, and when mechanically is almost done, then the electronics come in.
Maszyny są składane i kompletowane. Najpierw montujemy części mechaniczne, a następnie elektronikę, bez której żadne urządzenie nie może działać.
They put in the cables, they put in the camera box. We build in all the types of our machines. And that is the MSL machine, the CombiSort machine, the Smart Sort, GeoSort, Q-Sort, all the machine types are built in the same hall.
Zakładamy wszystkie potrzebne kable i przewody, a także system monitorujący. W tym pomieszczeniu kończymy budowę każdego rodzaju maszyny. Pracują tu ludzie, którzy wiedzą, jak to wszystko złożyć w całość.
All the people know how to build the machine. Yes, and the machine is made according to customer order, so it can be often with also for Poland we have a machine building at this moment, but also for China, USA, Peru, Germany, all countries.
Każda maszyna od samego początku tworzona jest na indywidualne zamówienie producentów. Możemy dla nich zmontować system sprawdzania wagi, rozmiaru, jakości wewnętrznej i zewnętrznej, a także system pakowania. W tej chwili budujemy małe, jak i duże maszyny dla Polski, Chin, Peru, Niemiec i wielu innych krajów, w zależności od ich potrzeb i rodzaju owoców, np.
It's all mixed. And it can be for apples, for pears. You also find machine here for citrus, for oranges and nectarines, apricots.
jabłek, brzoskwini, nektarynek czy warzyw jak pomidory.
So all kinds. It's all one mix. So it's not like this is one hall for this type of machine.
Jak zauważyliście, jest tu bardzo cicho w porównaniu z poprzednimi działami naszego zakładu, a ludzie pochłonięci pracą.
It's all mixed. And so you see, this is a very busy environment, lots of people working here.
Obecnie każda maszyna sortująca posiada system kamer. My zajrzeliśmy jeszcze do małego pomieszczenia, gdzie są przygotowywane i składane kamery do montażu. Jednak każda maszyna, zanim wejdzie do produkcji, powstaje w biurze konstrukcyjnym, w którym pracuje sztab ludzi z różnych dziedzin. Efektem pracy zespołu są coraz nowsze maszyny z coraz większą możliwością i dokładnością sortowania zewnętrznego i wewnętrznego owoców. A jak wygląda sortowanie owoców takich nowoczesnych maszyn? Na początku pokazano nam model sortownicy, który potrafi przesortować kulki pod względem kolorów, ale obecnie budowane są maszyny bardziej skomplikowane i dokładniejsze.
This is the GeoSort. This is our very important machine, also for the Polish market.
To jest maszyna sortująca. Jest dla nas bardzo ważnym urządzeniem, jeśli chodzi o producentów, ale również dla polskiego rynku ze względu na produkcję jabłek.
This one is specifically very good in handling apples.
Ta maszyna, przy której właśnie stoję, świetnie nadaje się do sortowania jabłek.
So we have sold over 250 machines of this type in Poland.
Wysłaliśmy jak do tej pory około 50 takich maszyn na wasz rynek.
And basically it works with camera system.
Oprócz początkowego sortowania mechanicznego jabłek, w najnowocześniejszych maszynach zainstalowany jest system kamer, które monitorują jabłko z każdej strony.
So the cameras look at the fruit from different angles and make a 3D model of the fruit. So you will be able to sort every external quality, every external defect, sort it out.
Maszyna ta może wykryć każdy szczegół, jak kolor, procentowe zabarwienie, jak również defekt czy skazę na skórce jabłka.
So after the camera system, the fruits are being picked up, weighed.
System ten pozwala na oddzielenie owoców, których nie potrzebujemy w danym momencie sortowania.
So you have the external quality, you have the weight, and it will be put into a cup.
Pierwszym etapem jest sortowanie owoców zewnętrzne, Następnie taśmy transportowe przenoszą owoce do systemu monitorowania jakości wewnętrznej owoców.
And in this section is another measuring system. This is the internal quality.
Na tym etapie jest możliwość zbadania m.in.
So this will
zawartości cukru, koloru, ale również jakość miąższu, przebarwienia i inne wewnętrzne skazy, np.
measure the content, internal quality, the sugar level of the apple, its internal
wywołane przez choroby. Zatem mamy tu badaną jakość zewnętrzną, wagę i jakość wewnętrzną.
content, its internal quality, if it has internal browning, water core.
Maszyna sortująca sprawdza każdą pojedynczą sztukę jabłka indywidualnie.
So basically you have the external, the weight, and the internal.
Dzięki temu systemowi owoce są sortowane w sposób precyzyjny.
So you have a total model of your, like for instance, small defects like this can be picked up quite easily and sorted out to specific outlet.
Na przykład mając taki defekt, system od razu odrzuca owoc. W ostatnich 6 latach wysłaliśmy zdecydowanie najwięcej tego typu maszyn na rynek polski, co świadczy, że polscy producenci jabłek i zarazem konsumenci zwracają większą uwagę nie tylko na cenę jabłka, ale przede wszystkim na jego jakość.
So over the last 6 years, we've sold more. So we are already working in the Polish market for over.
Jest to dobry kierunek rozwoju polskiego sadownictwa.
For the last 6 years, we've sold more.
Tego typu maszyny jak ta cały czas udoskonalamy.
So we are already working in the Polish market over 20 years.
Są one coraz bardziej inteligentne. Razem z naszymi inżynierami staramy się, by system tych maszyn był jak najbardziej precyzyjny.
But recently we developed a machine from this type is constantly evolving.
Wszystko po to, żeby producenci jabłek mogli szczegółowo określić stan swoich owoców.
We are constantly developing new.
Taki system jak ten jest bardzo ważny dla polskich producentów.
A system like this is specifically used for sorting apples because of the gentle treatment.
Ale konsumenci nie tylko w Polsce wymagają wysokiej jakości owoców. Chcą, żeby dobrze wyglądały, ale także równie dobrze smakowały.
But it can also be used for other produce as well.
Dzięki tej maszynie producenci mogą sortować każdy typ jabłek pod bardzo szerokim względem jakościowym i smakowym.
Like for the round pears, you can use this one.
Tego typu system jest idealny do sortowania jabłek, ponieważ nie uszkadza ich.
You can use it also for tomatoes, for different type of stone fruit like peaches or nectarines.
Wykorzystywanie naszych maszyn sortujących nie ogranicza się tylko do jabłek, ale jest również bardzo dobre dla innych produktów, takich jak na przykład pomidory, owoce pestkowe, brzoskwinie czy nektarynki.
You can use this system as well. So it's a very flexible system. You're not only stuck to apples, but you can sort a different variety of fruit as well with a system like this.
Działa wówczas bardzo dobrze. Jak widać, ten system nie ogranicza się tylko do jednego owoca.
I tak powstają najnowsze maszyny sortujące. W zakładzie właśnie rozpoczyna się przerwa śniadaniowa. Oczywiście z podstawowym napojem w Holandii, czyli kawą. A my zapraszamy Państwa na krótką przerwę, po której pokażemy, co można zrobić z odsortowanych jabłek.